Cześć, dzisiaj przedstawiam mieszkanie trzydzieści jeden metrów kwadratowych na Gdańskim Południu. W tej części znajdziemy przestronny korytarz. Można zmieścić jak najbardziej szafę w zabudowie. Tutaj też spora, ponad trzymetrowa łazienka z miejscem na wannę, na pralkę. Szafki teletechniczne teraz w ten sposób, więc tutaj już router sobie montujemy, ewentualnie telewizję naziemną. I w tej części obecnie przestrzeń jednego pomieszczenia, natomiast za sprawą ścianki działowej pomiędzy oknami i tutaj można wydzielić fajną, małą sypialnię z, z oknem, a w tej części zaaranżować sobie pokój, e, pokój dzienny z aneksem kuchennym w formie małej elki i tutaj też wyjście na balkon. Podsumowując, jesteśmy na Gdańskim Południu przy ulicy Wielkopolskiej. Jest to inwestycja dewelopera Robyg, inwestycja Park Południe. Mieszkanie ponad trzydzieści jeden metrów kwadratowych. Tak jak wspomniałem, dwa pokoje do zaaranżowania. Do mieszkania przynależy również miejsce postojowe naziemne. Mieszkanie już jest gotowe do odbioru. Masz możliwość nabycia tego mieszkania w formie cesji. Co dokładnie znaczy cesja? E, mogę oczywiście powiedzieć już, e, jeżeli jesteś zainteresowany. Zakup tylko i wyłącznie za gotówkę. Jego cena to dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy plus piętnaście tysięcy miejsce postojowe naziemne. Jeżeli jesteś zainteresowany dwupokojowym mieszkaniem do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, daj znać, trzymaj się, odezwij się, na razie, cześć!